Dzień dobry, cześć, witam Cię w najnowszym materiale, w którym porozmawiamy sobie o takich dwóch najczęstszych powodach lenistwa. Porozmawiamy sobie głównie o tym, dlaczego Ci się nie chce. Oczywiście mówimy o prawdziwych takich powodach tego niechcenia. O tym, dlaczego tak często pojawia się opór przed zadaniami czy wyzwaniami, których chciałbyś się podjąć, na przykład pójście na siłownię, rozpoczęcie diety czy praca nad jakimś własnym projektem. Porozmawiamy sobie o tym, kiedy należy działać pomimo, a kiedy należy szukać jakiejś głębszej przyczyny tego niechcenia się. Podpowiem Ci, jak to rozróżnić, o czym warto wiedzieć w temacie lenistwa i mam nadzieję, że z tego podcastu wyniesiesz jak najwięcej konstruktywnych informacji, przydatnych informacji, które pozwolą Ci pokonać lenistwo, pokonać opór, ruszyć z miejsca i zrealizować swoje projekty, czy wytrwać w swoich postanowieniach i projektach. Także przechodzimy już do merytoryki. I zaczynając od takiej najbardziej popularnej teorii, jeżeli chodzi o rozwój osobisty czy o taki popularny coaching, to bardzo często się mówi, że należy działać pomimo tego, że się nie chce, pomimo tego, że pojawia się opór, pomimo tego, że pojawia się silna prokrastynacja i tak dalej, i tak dalej. To jest mnóstwo osób, które będą mówić działaj pomimo, działaj pomimo tego, że ci się nie chce, działaj pomimo wszystko. I oczywiście w wielu przypadkach coś w tym jest, dlatego że ludzie bardzo często czekają z działaniem na przyjście tej magicznej motywacji. Ludzie myślą, że kiedy nie ma motywacji, to wtedy nie trzeba robić, tak? I wtedy zwalają na lenistwo, wtedy pojawia się opór i tak dalej, i tak dalej. Czekają na jakieś mentalne zbawienie, na mentalną siłę, która pozwoli im działać bez żadnych ograniczeń, w pełnym komforcie i tak dalej, i tak dalej. Słuchaj, nigdy tak nie będzie, że zawsze będziesz działał na takim świetnym flow, że zawsze będziesz działał zmotywowany, że zawsze będzie Ci się chciało i tak dalej, więc w tym coachingowym gadaniu działaj pomimo, coś w tym jest, ale nie zawsze. Po prostu musisz nauczyć się odróżniać, kiedy nie chce Ci się i musisz zacząć działać pomimo tego, bo jest tam powiedzmy jakiś opór, bo to, co z tym oporem czy z poziomem motywacji można zrobić, to można zwiększać lub zmniejszać. Oczywiście, jeżeli mówimy o oporze, to taki opór można zmniejszyć, jeżeli chodzi o poziom motywacji, można go zwiększać, więc działanie pomimo jest jak najbardziej okej. Natomiast osobiście uważam, pracując już trochę czasu z umysłem świadomym, jak i podświadomym, tak właśnie z perspektywy czasu i wraz z doświadczeniem uważam, że są trochę lepsze metody na walkę z lenistwem, czy takim niechceniem się, oporem i tak dalej, bo bardzo często przyczyna lenistwa leży gdzieś indziej. Nie w samym niechceniu się, tylko przyczyna może leżeć gdzieś głębiej. I tak naprawdę w tym materiale chciałabym się zająć głównie tą koncepcją, czyli tą głęboką przyczyną lenistwa, głęboką przyczyną prokrastynacji, czyli tego odkładania zadań na później i jak można to rozpracować na dobre.
Chciałabym, żebyś zaczął od zwrócenia uwagi na to, że jest bardzo dużo takich czynności w Twojej codzienności, które robisz, pomimo tego, że nie chcesz tego robić. Jakieś negatywne, destrukcyjne nawyki, czy zachowania, czy reakcje, których nie chcesz mieć, a które i tak robisz, oraz że są w Twojej codzienności takie rzeczy, które chciałbyś robić, na przykład zmienić nawyki na pozytywne, czy w ogóle właśnie rozpocząć jakieś swoje projekty i bardzo ciężko Ci się do tego zabrać i po prostu jakaś siła Cię trzyma i nie możesz robić tego, co chcesz. Dostrzeżenie tego aspektu to jest taki pierwszy krok do otworzenia sobie furtki do pracy z umysłem podświadomym. Dostrzeżenie tego faktu tak naprawdę pozwala na taką głębszą refleksję, że gdzieś głęboko może istnieć jakaś przyczyna tego lenistwa, tego oporu i tego, że odkładasz wszystko na później. I pozwól, że przedstawię jakby tą sytuację na dwóch przykładach. Pierwszym przykładem to będzie na przykład osoba, która chce osiągnąć sukces w sporcie, a drugi przykład to będzie osoba, która ma jakąś genialną wizję na produkt, na biznes, na cokolwiek. I ten pomysł, powiedzmy, siedzi po prostu w głowie i z tej głowy nie może wyjść. I zaczynając od tego sportowca. Powiedzmy, że jest to osoba, która na razie gra na poziomie amatorskim, chciałaby grać gdzieś wyżej, chciałaby grać w fajniejszych ligach, mieć trudniejszych przeciwników i generalnie zacząć się w tym sporcie liczyć, zacząć coś w tym naprawdę osiągać. Więc załóżmy, że taka osoba non-stop się rozwija, siedzi w tym rozwoju osobistym, wie, że musi trenować więcej, wie, że musi trenować mądrzej, wie, że musi trochę zadbać o swoją regenerację, o odżywianie i tak dalej, i tak dalej. I teraz przechodzimy jakby do tego aspektu, kiedy ta osoba musi zacząć działać. Jest to osoba mądra, osoba, która jest świadoma pewnych rzeczy, więc robi sobie genialny plan, kiedy, jak będzie trenować, kiedy co będzie jeść, kiedy będzie się regenerować. I tutaj zderza się ze ścianą, bo niby z jednej strony jest świadoma, co musi robić, ale na przykład nie jedzie na siłownię czy nie jedzie na trening, bo pojawił się jakiś bardzo silny opór. Pojawiło się lenistwo, po prostu pojawiło się coś, co tą osobę trzyma i przez to ta osoba pomimo wcześniejszych chęci nagle totalnie nie ma chęci, żeby na ten trening pojechać. To samo może być z kwestią odżywiania. Gdzieś tam te stare nawyki, te stare demony mogą na tyle być silne, że to trzymanie diety będzie ok przez chwilę, ale i tak ta osoba będzie wracała do tych negatywnych, destrukcyjnych, starych nawyków żywieniowych, które nie do końca dobrze będą wpływały na regenerację czy na wyniki sportowe. I to samo powiedzmy z kwestią regeneracji. Zamiast wydać 70 zł na saunę, to te 70 zł się rozjedzie na inne pierdoły typu, no nie wiem, każdy jakieś ma tam swoje, powiedzmy, rzeczy, na które lubi wydawać pieniądze, tak? Wszystko jest kwestią priorytetu. I teraz, czy to oznacza, że ten sportowiec, że ta osoba, że ona jest leniwa i że jej się po prostu nie chce tego wszystkiego osiągać i że jej nie zależy na sukcesie?
Być może w wielu przypadkach faktycznie by tak było, ale są przypadki, którym naprawdę zależy na rozwoju, ale z jakiegoś powodu nie potrafią podjąć się tych działań, pomimo tego, że wiedzą, co mają robić. I bardzo często wynika to z takiego podświadomego braku pewności siebie, braku poczucia własnej wartości, czy poczucia niezasługiwania na przykład. Bo jeżeli podświadomie czujesz, że nie zasługujesz, że jesteś niewystarczająco dobry i brakuje ci tej pewności siebie, to jak ty masz podjąć się tych działań, skoro to jest niezgodne z tobą tak naprawdę? No bo skoro jesteś niepewny siebie, niewystarczająco dobry i nie zasługujesz, no to po co masz iść na siłownię, skoro czułbyś się z tym sukcesem mega niekomfortowo? Na razie może brzmieć kuriozalnie to, co mówię, ale to jest bardzo głębokie, w sensie głęboko schowane w tobie i naprawdę wymaga to refleksji. Jeżeli przed rozpoczęciem takich działań pojawia się w tobie taki silny opór, to ty się zastanów, czy ty czujesz, że zasługujesz na ten sukces. Pozwól sobie na taką chwilę refleksji, żeby wyobrazić sobie, że ten sukces już osiągasz, że trenujesz jak taki sportowiec i obserwuj swoje emocje. Co się pojawia? Czy pojawia się lęk? Czy pojawia się, że na 100% to jest dla mnie i że ja już to powinienem osiągnąć? Taki brak pewności siebie, czy brak poczucia własnej wartości i uczucie niezasługiwania bardzo często wynika z przeszłości, w zasadzie niemal zawsze z przeszłości i niemal zawsze z dzieciństwa. Umysł podświadomy tak naprawdę ma dobrą intencję, bo on zawsze chce cię przed czymś ochronić. I tych intencji tutaj tak naprawdę może być mnóstwo, bo to może być chęć ochrony przed rozczarowaniem, przed opinią innych, przed krytyką, przed hejtem, ale tak czy siak większość tych lęków, większość tej pozytywnej intencji siedzi właśnie w pewności siebie i w poczuciu własnej wartości. Dlatego pomyśl o tym, jak byś się czuł, gdybyś w tym momencie był teraz tam, gdzie chcesz być. I bardzo dobrze obserwuj, jakie emocje pojawiają się w Twoim ciele. Czy pojawia się delikatny niepokój i zdenerwowanie, czy pojawia się całkowicie absolutne poczucie zasługiwania, że Ty chcesz tam być, że Ty musisz tam być i że Ty tam będziesz. Bo jeżeli pojawia się choćby najdrobniejszy niepokój, choćby najdrobniejszy taki brak pewności, czy takie poczucie delikatne niezasługiwania albo niepokoju, to to znaczy, że powinieneś przepracować coś, co jest głęboko schowane w tobie, czyli jakiś głęboki, podświadomy program. Żeby jeszcze lepiej to zobrazować, to pokażę teraz ten drugi przykład. Drugi przykład miał być na osobie, która powiedzmy ma jakiś świetny i genialny pomysł w głowie, na przykład jakiś produkt, projekt czy biznes. Mniej więcej wie, jakie kroki powinien robić. Załóżmy, nie wiem, ktoś chce napisać książkę, tak? Ale nie może się zebrać, żeby usiąść przed tym laptopem i żeby się wziąć do pisania. Dlaczego? Powód jest dokładnie ten sam. Jeżeli ktoś czuje, że jest niewystarczająco dobry, że nie zasługuje na to, żeby osiągnąć jakiś sukces, uważa się za osobę nudną, nieatrakcyjną, No to dlaczego miałby mieć w sobie taką wewnętrzną siłę i chęć na wydanie takiej książki? To się bardzo ze sobą gryzie. Albo jeżeli w swojej przeszłości kiedyś być może powiedziałeś o jakichś swoich planach i te plany zostały mocno skrytykowane czy wyśmiane, to być może teraz podświadomość cię chroni przed robieniem czegoś, no bo gdybyś to zrobił, narażasz się na ocenę. Narażasz się na krytykę, na opinię innych ludzi i tak dalej. Dlatego następnym razem, kiedy zaczniesz siebie dojeżdżać, że jesteś leniwy, że coś jest z tobą nie tak, że jesteś taki, śmaki i owaki, to odpierdol się od siebie i po prostu zrób sobie krótki rachunek sumienia. Czy to jest taka niechęć, czy taki opór i należy działać pomimo, czy coś za tym lękiem, oporem, za tym niechceniem się, czy za tym kryje się coś głębszego. I jeżeli jest to zwykłe niechcenie się, to bierz się kurwa do roboty, bo nikt za ciebie tego nie zrobi. A jeżeli kryje się za tym coś głębszego, to zapraszam na konsultację, sobie podziałamy i rozwiążemy wszystkie tematy, które się kryją na tych głębokich, podświadomych poziomach. Do zobaczenia.